Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Liera Academy Bez Tajemnic. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć i pokazać, jak wygląda korekta ust. Postanowiłam poruszyć temat korekty ust, dlatego że jest to taki dość mało poruszany temat na szkoleniach i w ogóle w internecie, wszędzie, nigdzie się o tym nie mówi. U nas na rocznej szkole dziewczyny mają, robią swoje prace i po jakimś czasie wykonują też korekty, żeby móc zobaczyć, jak tą korektę w ogóle wykonać i na co trzeba zwrócić uwagę. Szczerze mówiąc, słowo korekta nie bardzo mi się podoba, bo korekta znaczy, że coś musimy poprawiać jakby zepsutego, naprawiać, bardziej by pasowało tutaj dopigmentowanie lub dokończenie zabiegu. Tak też uświadamiam klientki i zapraszam je na ten drugi, na drugi zabieg, na drugą wizytę, taką bardziej kontrolną, żebym zobaczyła, czy tą korektę w ogóle trzeba wykonywać. Bo często jest tak, że tego drugiego zabiegu wykonywać nie musimy. Jak już klientka przyjdzie na tą wizytę kontrolną, korektę, bo już tak będę to określać, bo tak się przyjęła nazwa, to pierwsze, co musimy z nią skonsultować, czy jest zadowolona z efektu, czy podoba jej się kolor, jaki wybrałyśmy, jak się wygoił, bo też jak już pigmentujecie, to zapewne wiecie, że jeden pigment u dziesięciu osób będzie wyglądał u każdego troszeczkę inaczej. Ten kolor będzie albo cieplejszy, albo zimniejszy, na każdych ustach będzie wyglądał zupełnie inaczej. Po takiej konsultacji, jeżeli klientka chce ciemniejsze na przykład usta, bo po pierwszej wizycie nie była zdecydowana, nie wiedziała, nigdy nie malowała ust, nie wiedziała tak naprawdę, jaki, jaki chce osiągnąć efekt, to na pierwszej wizycie ja zawsze wolę zrobić coś takiego delikatniejszego, jaśniejszego, bardziej neutralnego, niż od razu wchodzić w jakieś mocne kolory, bo mogłaby się źle z tym czuć. Więc jeżeli jest taka potrzeba, to przy korekcie jak najbardziej możemy ten kolor przyciemnić lub zmienić jego odcień. Dla nas ten drugi zabieg też jest dużo łatwiejszy, bo jak pani nigdy wcześniej nic nie robiła, czy nie malowała ust, nie robiła nigdy permanentnego, to jak przychodzi na ten drugi zabieg, ona już jest bardziej świadoma, ona już wie, co chce, wie, jaki chce odcień, czy chce delikatniejsze, czy chce mocniejsze mieć te usta, także dużo łatwiej nam się z tą klientką wtedy też pracuje. Pamiętajcie zawsze o tym, jeżeli przy pierwszej pigmentacji ust dobrze zapigmentujecie sobie kontur i wycieniujecie, wypełnicie dobrze tą przestrzeń zaraz pod konturem, to na drugi zabieg będziecie miał o wiele, wiele mniej pracy. Teraz zapraszam Was na pokaz. Pokażę Wam zabieg, jak ja wykonuję krok po kroku na modelce.
Pierwsze, co musicie zrobić, jak przyjdzie klientka do Was na korektę, to przeprowadzić z nią wywiad. Czy jest zadowolona z koloru, który został po wyłuszczeniu, z kształtu i z pigmentacji, w zależności co chciałyśmy tam osiągnąć, czy to miał być ombre, czy pigmentacja pełna, taka pomadkowa. Często jest tak, że panie na początku chcą ombre, a przy korekcie się okazuje, że jednak brakuje im tamtego koloru i musimy na korekcie ten kolor dopracować, dopełnić. Pierwsze, co robimy, to pamiętajcie, dezynfekujemy sobie usta i całe pole zabiegowe w koło, co będziemy dotykać, żeby nic nie przenieść na tą rankę, którą będziemy pracować. Tak jak mówiłam, tu mi wszystko ładnie zostało, cały kontur pod konturem, jest cały kształt, więc nie muszę już robić rysunku. Będę jechać po tym rysunku, który mam tutaj wygojony. Dzisiaj korektę wykonuję na maszynce Platinum. Rączka na akupunkturę, pracuję na igle zero trzy. Wkładam igiełkę, jednorazowa końcóweczka. Uzbroiłam rączkę, ustawiam sobie długość igły. Do konturu wolę tą igiełkę, żeby była dłuższa. Później jak będę już cieniować te usta, to ją skrócę, żeby była krótsza. Mamy już uszykowany pigment, który wcześniej omówiłam z klientką, jaki chcę mieć kolor. I zaczynamy. Pierwsze co, to przejadę sobie jeszcze raz kontur, żeby on był taki idealny. Ja strasznie lubię, jak kontur jest idealny, jest taki wycięty, są usta takie wycięte, dokładny jest ten kontur, nie jest ciemniejszy, ale musi być po prostu taka żyleta. Więc pierwsze co robię, to zaznaczam sobie kontur jeszcze raz. Ja zaczynam kontur od serduszka i pomalutku, kąt dziewięćdziesiąt stopni. Pomalutku zaznaczam sobie jeszcze kontur. W międzyczasie sobie kontroluję, sprawdzam, czy ten pigment mi zostaje. Taka korekta trwa zawsze troszeczkę krócej niż zabieg podstawowy, bo dużo koloru już mamy. Mamy przede wszystkim kształt, nie musimy robić rysunku wstępnego, więc na korektę możemy sobie zostawić troszeczkę mniej czasu.
I pomalutku, ja się nie spieszę. To jest najważniejsza część naszej pigmentacji. Dobrze trzeba naciągnąć skórę. W trakcie przecierania też zwróćcie uwagę, żeby nie trzeć jakoś mocno tej skóry, żeby nie wyciągać sobie tego pigmentu, który przed chwilą tutaj osadziłyśmy. Bo też zauważyłam, że dziewczyny w trakcie szkoleń bardzo mocno tą skórę przecierają, no i tym samym od razu będą sobie wycierać to, co tam wsadziły przed chwilą. Musicie mocno napinać skórę, wtedy łatwiej ta igiełka nam po tej skórze sunie. Hmm? Przy korekcie, jak już mam cały ten kształt, nie muszę też tak często przemywać tego konturu, jak pracuję. Jakby to był pierwszy zabieg, to bym co kawałek sprawdzała, czy kolor mi zostaje w skórze. Mhm. I jeszcze raz jadę sobie górę. Chcę dopracować ten kontur, żeby był taki idealny. Ta praca musi być bardzo delikatna, warstwa na warstwę. Nie możemy tutaj pracować na siłę, żeby nie przepigmentować tego konturu, żeby jakieś sine miejsca nam się nie zrobiły, żeby też nie był kontur ciemniejszy od reszty pigmentacji. Cały czas musicie pamiętać o kącie dziewięćdziesięciu stopni w trakcie pracy.
Jak zaznaczyłam sobie już kontur, to przechodzę do wypełniania pod konturem. Wszystkie takie luki, które nam tu jeszcze zostały, jakieś maleńkie, wszystko sobie wypełnię. Jak pracujecie z kubeczka, to pamiętajcie, żeby ten pigment co chwilę nabierać, bo często jest tak, że po prostu się zapomina o tym i tylko drapiecie te usta i nic Wam tak naprawdę nie zostanie. Ja też lubię czystą pracę, żeby co chwilę jednak tym wacikiem sobie przetrzeć pole zabiegowe, żeby dokładnie widzieć, co robimy, żeby nie pracować na oślep. Usta troszeczkę podkrwawiają niestety w trakcie pracy, bardziej niż brewki. To jest normalne, ale nie może to być tak, że ta krew nam się leje i leje, bo to znaczy, że jesteśmy za głęboko wtedy. Ale gdzieś jak takie kropeczki się pojawiają, to jest zupełnie normalne. I tutaj nie należy się tego obawiać. U jednych pań będzie bardziej to widoczne, u jednych mniej. Teraz skróciłam sobie igłę i już będę jeszcze raz wypełnię sobie pod konturkiem, żeby wyrównać wszystkie ewentualne dziureczki. Podczas całej pracy mocno napinam skórę, żeby nie szarpać skóry, żeby delikatnie móc nałożyć warstwę na warstwę. Łatwiej nam się wtedy pracuje, ale też jest większy komfort dla klientki. Ja pracuję kilkoma metodami. To, co widzicie tutaj w tej chwili, co wypełniam Asi, to jest nasza podstawowa metoda, której uczymy też na szkoleniach basicowych. Sprawdzam sobie, jak już fajnie wypełniłam sobie pod konturem, to teraz przejdę już na całe usta. Przy pierwszym zabiegu to by było kilka etapów jeszcze nakładania tego pigmentu, żeby uzupełnić e, całe usta. W tej chwili już dużo koloru mamy, więc od razu przechodzę na pigmentację całych ust.
Delikatnie, dokładnie, miejsce przy miejscu chcemy zamalować. Też jak widzę, że gdzieś pod konturem coś jeszcze muszę dopracować, to po prostu od razu sobie tutaj dopracuję. Musicie być takimi artystkami, tworzyć te usta, patrzeć, co trzeba zrobić, myśleć i dopracowywać. Nie można lecieć według jakiegoś schematu po prostu automatycznie, że o tyle warstw muszę położyć, tylko po prostu patrzcie i twórzcie. Tak jak malarz tworzy obraz, tak my musimy stworzyć tutaj piękną pigmentację. Jeżeli dobrze, dokładnie osadzicie sobie pigment na pierwszym zabiegu, to na korekcie macie dużo mniej pracy. Jeżeli nie musimy zmieniać koloru, to naprawdę to dopigmentowanie to idzie bardzo szybciutko. Bo jeżeli chcemy coś przyciemnić, bo pani chce ciemniejszy kolor, czy coś chce zmienić, no to wiadomo, jest troszkę więcej pracy. Ale jeżeli nie zmieniamy koloru, kształt już mamy, to już naprawdę ta korekta to jest moment. Osia coś mi tu podkrwawia. Kupiłaś kawkę? Przyznaj się.
Rano.
<laughs> Zobaczcie, ta moja praca jest taka dość szybka, ale bardzo dokładna. Bo tutaj trzeba myśleć, że ta igła jest bardzo cieniutka, a my musimy miejsce przy miejscu. Mimo że ten pigment nam tutaj się troszkę zalewa, to trzeba użyć wyobraźni, żeby tą igiełką zarysować miejsce przy miejscu. Czym dokładniej będziecie pracować, tym szybciej zapigmentujecie usta. W porządku, Asia?
Mhm. Ale bardziej boli niż pierwszy raz.
Bardziej ten drugi?
Mhm.
No widzisz, każdy ma inaczej, nie?
Mhm.
Nieraz na pierwszym zabiegu bardziej boli, nieraz na drugim. Nie mamy na to wpływu.
Na koniec zabiegu przemywamy usta klientki jeszcze okteniseptem, żeby zdezynfekować wszystko. I nakładamy cieniutką warstwę kremiku. Kremik z witaminą E, żeby tylko nawilżyć te usta. One nie mogą być przemoczone, nie mogą być za bardzo natłuszczone. To ma być cieniutka warstwa tego kremu nawilżającego. Taki krem nawilżający też można nabyć w naszej akademii. Ja zawsze te kremiki pakuję w takie małe pojemniczki pięciogramowe i daję klientce
Dziękuję.
do domku, żeby stosowała. I tak wyglądają nasze usta świeżutko po korekcie. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki Liera Academy Bez Tajemnic. Pa!
Dobrze dopracujecie sobie kontur i pod konturem,
Widać, a nie widać Asi, a ma być widać jedno i drugie?
jak to jedno i drugie? Jedną i drugą chyba.
<laughs> No dobra, no to jedno i drugą. <laughs> Ty, Asia, możesz klapsa robić?
<laughs> Klapsa zrobić.
Możesz zrobić klapsa?
Tak.
O, dobra.
Asia sobie pomyśli, że przyszliśmy pornola nakręcać.
Okej.
<laughs>
No dawaj.